Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona i zapraszam na przesłanie z kart na rok 2024. Jakie tutaj karty mają dla Was ostrzeżenia, <clears throat> jakie dobre rady, na co szczególnie, Skorpiony drogie, powinnyście w tym nadchodzącym roku zwrócić uwagę. Okej. Dobrze. Skorpion, Skorpion, rok 2024. W styczniu, drogie Skorpiony, tutaj będzie Wam się dobrze powodzić finansowo przede wszystkim. I powiedziałabym, że duży wkład, czy też udział w tym Waszym zarobku, czy też, no nie, może ktoś spadek dostanie, tak, będą miały osoby trzecie, czyli jakby to nie będzie tylko przez Was wypracowany zysk, ale też przy udziale innych osób. W każdym razie tutaj na to, co sobie założycie, <clears throat> pieniędzy Wam na pewno w tym miesiącu nie zabraknie. Bardzo dobry miesiąc pod kątem finansowym, dobry też miesiąc, żeby zastanowić się, na co te jakieś ekstra pieniądze możecie wydać, czy też zainwestować. Miesiąc luty pokazuje się duży potencjał, jeżeli chodzi o sprawy związane z nieruchomościami, czyli jeżeli na przykład ktoś planował kupić, wynająć mieszkanie, wyremontować, czyli na przykład jeżeli zdecydujecie się na remont i wynajmiecie ekipę remontową, tutaj karta mówi, że to będzie dobry ruch, że ta ekipa jakoś tam Was nie zawiedzie, no bo różnie to bywa. Także drogie Skorpiony, wszelkie też inwestycje związane z domem będą dla Was w tym miesiącu korzystne. Ja bym też dodała taki aspekt, że to, co zakupicie dla domu, będzie Wam bardzo długo, długo służyło. To też karta, która mówi o tym, jeżeli chcecie działać w branży nieruchomości, czy też jako agent nieruchomości, karta daje Wam jak najbardziej tutaj zielone światło. Karta marca, miesiąca marca pokazuje, że możecie pewnych rzeczy nie dostrzegać. Ja bym powiedziała tak, że Wy gdzieś tam się rozglądacie daleko, a tak naprawdę to, czego szukacie, jest blisko Was. To dotyczy też <clears throat> nowych znajomości, nowych miłości. Jeżeli ktoś szuka partnera, partnerki, to może okazać się, że nie wiem, że szuka w internecie, szuka za morzem, za granicą, gdzieś tam w wielkim świecie, a ta osoba, która byłaby dla Was odpowiednia, która się Wami interesuje, może tego nie dostrzegacie, znajduje się całkiem, całkiem blisko Was. To też karta, która mówi o tym szukaniu. Jeżeli ktoś szuka pracy, chciałby pracę zmienić, to niekoniecznie musicie, tak jak powiedziałam, tutaj gdzieś w internecie czy <clears throat> jakimiś innymi źródłami takimi, które mają dalekosiężny, globalny zasięg poszukiwać, ale może właśnie popytać wśród znajomych, wśród rodziny, czyli szukać blisko. Co tutaj dalej mamy? Karta kwietnia mówi o tym, że wiele drzwi uda Wam się otworzyć, czyli przeforsować jakieś swoje zdania, pomysły. Będzie dobry miesiąc na to, żeby na przykład szefa o podwyżkę poprosić, jeżeli taką macie potrzebę, takie macie życzenie. Tutaj karta pokazuje, że jakby wiele możliwości się przed Wami otworzy, jeżeli nie będziecie zwlekać, nie będziecie czekać i narzekać dosłownie. Czyli jeżeli weźmiecie w sprawy w swoje ręce, to tak naprawdę to machina się ruszy z kopyta, coś tam się zacznie dziać tutaj, nie będzie jakiegoś zastoju, nie będzie przeszkód, że Wy tak po prostu tak za pstryknięciem palców trochę sobie ze wszystkim doskonale poradzicie. Bardzo dobry miesiąc. W miesiącu maju karty pokazują, że będzie dużo pracy, dużo takiego wysiłku trzeba będzie włożyć w to, co robicie. Ale to też jest karta, która mówi, że Wam sił starczy. Tutaj nie ma takich kwestii, że będziecie się zamartwiać, że się czegoś podjęłyście, a potem nie podołacie, czy tam włożyłyście w coś pieniądze, a potem przyjdzie Wam w połowie drogi zrezygnować. Nie. Tu karta mówi: Skorpionie drogi, jeżeli zepniesz pośladki, to sobie ze wszystkim doskonale poradzisz. Też uważam bardzo taki dobry miesiąc, jeżeli nie dopadnie Wasz słomiany zapał i naprawdę zaczniecie robić, realizować to, co tam Wam w duszy gra, na czym Wam zależy. W miesiącu czerwcu będzie trzeba trochę tutaj poczarować, wykazać się. Wykazać się różnymi umiejętnościami i powiedziałam może takimi, z którymi do tej pory nie miałyście też do czynienia. Ktoś będzie od Was oczekiwał, żebyście się na przykład przedstawili z jakiejś najlepszej strony, czy z jakiejś innej strony, czy w pracy wykładał przed Wami zadania, z którymi do tej pory no, nie miałyście do czynienia, może tak naprawdę nie wiecie, jak to się je, jak to ugryźć, ale karta mówi: nie martw się, drogi Skorpionie, ze wszystkim sobie świetnie poradzisz. To karta maga, on potrafi tutaj żonglować wszystkimi żywiołami. Także wszystkie jakieś atuty ma gdzieś tam, chowa w rękawie.
On też powiecie to, co inni będą chcieli usłyszeć, a tak naprawdę czy to zrealizujecie, to już takiego większego znaczenia nie ma. W każdym razie ta druga strona jakby będzie tym waszym słowem też usatysfakcjonowana. <clears throat> Karta, tutaj był kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. Karta lipca pokazuje troszeczkę taki smutek, smuteczek. Gdzieś tam może Was dopaść, ja bym powiedziała, taka nostalgia za tym, co minęło. Nie wiem, z czego to może wynikać, czy chodzi o ludzi, z którymi już nie macie kontaktu, czy tutaj jakieś przykre informacje dotrą, że ktoś już jakby opuścił ten świat. <clears throat> W każdym razie karta, ten miesiąc może być taki właśnie miesiąc na zastanawianie się, na analizowanie, może też na analizowanie swojego życia, jak to życie do tej pory przeżyłyście, tych szans, które wykorzystałyście, których nie wykorzystałyście, czyli taki trochę miesiąc analizy i miesiąc, tak jak wspomniałam wcześniej, nostalgii. Co tu mamy dalej? Sierpień, karta sukcesów, karta tego, że wszystkie oczy będą zwrócone na Was, taki podziw, szacunek. Ja bym powiedziała też, dodała jakieś tutaj gratyfikacje finansowe, czy awans w pracy, czy uda Wam się na przykład zakończyć to, co bardzo długo trwało, wciągnęło się jak flaki z olejem, a tu nagle zostanie przyklepane i pozytywnie dla Was zakończone. Możecie też stać się w zakończenie jakiegoś kursu, szkolenia, gdzie staniecie się ekspertem w danej dziedzinie i to nie będzie tylko papier, ale faktycznie będziecie się w tej branży bardzo dobrze czuć, realizować się. Uważam też bardzo dobry miesiąc. We wrześniu karta współpracy pokazuje, że więcej możecie osiągnąć we współpracy z innymi niż samodzielnie, więc jeżeli czegoś nie jesteście pewni, może czegoś się boicie o coś zapytać, karta mówi, nie bój się, tutaj inne osoby staną za tobą, pomogą ci. Karta też pokazuje taki dosyć zmienny miesiąc, czyli może się dużo dziać, pewne plany mogą niechcianie dojść do skutku, co w ostatniej sekundzie, w ostatnim dniu zostać jakoś tutaj przełożone, czyli karta dosyć miesiąca dosyć takiego zmiennego. Ten miesiąc na pewno nie będzie nudny, ale chodzi mi o to, że może się po prostu dużo dziać i trudno będzie pewne kwestie na ten miesiąc zaplanować. Następny miesiąc mamy październik.
Kolejna fajna karta, karta potencjału, karta asa, albo nowa miłość, albo narodziny dziecka, albo będziecie chrzestnymi u kogoś, jako rodzic chrzestny wystąpicie, drogie skorpiony. W każdym razie tutaj pokazuje się albo uroczystość, w której będziecie w pewien sposób zaszczyceni, biorąc udział. Ja bym też powiedziała rozpoczęcie czegoś nowego, tak jak tutaj to nowe życie jest pokazane na obrazku, to małe dzieciątko. Nie wiem, czy tu no, światło się trochę odbija i trudno tu. W każdym razie wszelkie nowości, które przyjdą do Waszego życia, one będą miały dobry potencjał na realizację. To też dobry czas na rozpoczęcie szkoły, jakiegoś szkolenia, kursu. Wszystkie nowości, które jakby postanowicie w tym miesiącu realizować, one będą wzrastać, tak jak to dziecko tutaj na karcie małe. I one z czasem przyniosą Wam sukcesy, korzyści. Także warto byłoby może zainwestować w siebie, w jakieś swoje zainteresowania, czy też pójść na jakieś studia, kursy i tak dalej. Karta listopada mówi o podróży, ale podróży zaplanowanej. Tutaj nie ma podróży na zasadzie wakacji last minute. Tak, kupujemy wakacje jednego dnia, do następnego już wyjeżdżamy. Tutaj karta mówi o tym, że przyjdzie Wam kogoś odwiedzić albo no bardziej odwiedzić niż tutaj w drugą stronę, że Was będzie ktoś odwiedzał. Czyli ja bym powiedziała wyruszenie w podróż, w drogę, która była już dużo wcześniej zaplanowana. Karta nie jest kartą negatywną, ale też bardzo taką, nie wiem, euforii jakiejś nie przynosi, ale też nie przynosi smutku. Czyli może to być jakaś podróż w celu załatwienia ważnych spraw. Ja nie mówię tutaj, że wsiadacie w autobus, jedziecie dwa przystanki, tak, i to jest ta podróż. Tutaj bardziej, ja bym powiedziała, jakaś odległość będzie Wam z tą sprawą czy osobą będzie Was dzieliła. No i ostatnia karta w tym nadchodzącym roku, karta Króla. Karta Króla pokazuje takie spełnienie. Pomimo różnych tutaj może jakichś zawirowań, tutaj karta takiego smutku gdzieś tam była poprzednio, to widać satysfakcję, widać to, że dużo Wam się w tym nadchodzącym roku uda osiągnąć. Takie poczucie może władzy gdzieś tam będzie Wam towarzyszyć, czy też no po prostu poczucie spełnienia, tak? Że to nie był taki rok, który gdzieś tam pstryk przeminął i nadchodzi kolejny, tylko karta pokazuje po prostu satysfakcję z tego, co w tym roku udało Wam się udało Wam się osiągnąć. Ja życzę wszystkim skorpionom udanego nadchodzącego roku. Zapraszam również do porad indywidualnych. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.